That would be wicked.
Did you?
Witam wszystkich w kolejnym odcinku Life is Strange.
Sorry, Max.
No i tym razem
Vortex Club members only.
Sorry, I'm on the guest list.
postanowiłem, że nagram znowu Life is Strange. W tym odcinku kończymy ten czwarty epizod.
I'm taking you off.
Go fuck your selfie, Victoria.
To jest teraz trzeba pogadać z Wiktorią, więc postanowiłem to pokazać po raz kolejny.
I don't have time for this bullshit.
Jeszcze raz się na nią powkurzam.
Real cute, Max. You still pissed about me taking your picture?
Do you even have a clue what's going on at Blackwell?
A jeśli chodzi o to, co będzie jutro na moim kanale, bo jutro też będę nagrywał, myślę, to jutro pojawi się pierwszy odcinek z Walking Deada i myślę, że ten odcinek z Walking
Kate Marsh killed herself in front of you and me, everybody here.
That's not my fault, Max.
Deada nagram na tej ilości FPS-ów, właśnie 60 FPS-ach i ogólnie sprawdzę, jak to będzie wyglądać, jeśli chodzi o te FPS-y.
Don't you even try to blame me.
Dobra, tym razem zapytam ją o Nathana może.
I blame Nathan for dosing Kate, but nobody at that party even cared she was so wasted.
It's a fucking party. Everybody is wasted. What do you want from me?
No coś w tym jest, no ale mogliby trochę
Some humanity, Victoria.
I'm the only person here who cares what Nathan is going through.
się oszczędzać.
I'm not the only problem child at Blackwell.
This is bigger than a problem child.
I'm not perfect, okay?
Jest pierdolnięty.
I'm a teenager at an art school.
Dobra, to już zgadała.
I'm only here to become a photographer and get famous.
Tak, dla sobie to jest w stanie tyle poświęcić. A teraz powiem za się. Z kolei.
Your photographs suck, Victoria. You make fun of my selfies, but most of your photos are basically headshots. I don't think Richard Avedon has anything to worry about.
Oh, you did not just say that.
Ja sobie nie wiedziałem, co powiedziałem.
I can't wait to see you choke when Mr. Jefferson selects my incredible photo for the Everyday Heroes contest.
No, jeśli chodzi o to.
Yeah, I saw you try to blackmail Mr. Jefferson last night because you're so incredible.
Okej, i tak o to pogadają, dobra.
That was so pathetic, Victoria.
No, creeper. We were talking about the contest. You didn't even enter a picture, so stop acting like you care.
Like Mr. Jefferson gives a shit about you either. I mean, have you ever even watched his body language when you try to cuddle up to him? Sad face.
Ha ha! By the way, nobody says we have to be friends, Max.
<laughs> O, jaki powiedziała. No i nie musimy być przyjaciółmi, tak bym się nie chciał z tobą przyjaznić.
Good. I have real friends. I wouldn't want a fake one.
You try to act like all shy and humble. You took a picture of me covered in paint.
I nie żałuję tego.
Who do you think set up the paint can to fall? It wasn't Samuel, dumbass. And you trashed my room after, so stop whining.
You did that? You bitch! You could have killed me with that fucking can! I almost got that freak Samuel fired!
Nie żałuję.
And that would have been bad. You're right, Victoria, for once.
You actually think you're better than me?
Ja, ten jeden raz.
No fucking way.
Bo jest lepsza, choć jej nie lubię, to jest lepsza.
Guess I'll never be a member of the Vortex Club.
No, bitch, you won't.
Ale te kuźwa przynosi wstyd temu Vortexowi, tak co zapowie Wiktora razem z Nathanem. I tutaj nie zmieniamy i to nie będę jej oczywiście ostrzegał.
Never mind. It was good talking to you, Victoria. As usual.
Eat a dick, Max. You're just jealous of me because I actually do the things you can't. I put my photographs out there while you hide behind your lame retro selfie.
Ta. No w sumie coś w tym jest, co ona gada.
At least tell me where Nathan is.
Jak nie patrzeć, to Max też taka, że jest taki zazdrości, że jest zazdrosny o
Why do you want to know?
People below wanted to see
Wiktorię. Ale ona też jest zazdrosna o Max, no obydwie są zazdrosne o siebie.
Then why ask me? I haven't even seen him tonight. Adios.
No, adios, spierdolinos po raz kolejny. Dobra, jest Chloe wreszcie. Gdzie ty byłaś tak w ogóle? Jak się tutaj dostałaś? To mnie ciekawi w sumie. Nie pewnie siłą się musiała dostać.
Should I have warned Victoria about Nathan? I mean, she might be evil, but...
Ale co? Ale co, Max?
There he is.
Zasłużyła sobie na to.
Chloe, Nathan isn't here. Nobody has seen him tonight.
He's definitely not upstairs or in the lockers.
Oho, Jefferson.
Maybe he's hiding in his dorm.
Then let's bail. Nathan can't hide in
So, Nathan.
No co, do jego internatu idziemy?
Oh, hey, Mr. Jefferson.
Are you both okay? You look like you're on a mission.
Oh, I was just looking for Nathan.
Uh-huh. I didn't know you were pals with him. I haven't seen him since this afternoon. He seemed pretty upset.
Ta.
I think he's still quite upset over the whole Kate situation.
Max i Nathan przyjaciółmi. No jasne.
Yeah, that makes sense.
On miałby się tam martwić.
Let's talk later, Max. I have to announce the winner of the contest. I do wish you would have entered. You have to build up that resume and portfolio, but I know you will.
Thanks. I hope so.
Okay, excuse me. I'm almost on.
Let's get the hell out of here, Max.
No raczej nie ma już tutaj tego szukać.
Okay, everybody calm down. Thank you. Thank you. I appreciate it. Look, I don't want to get in the way of the party, but it's time to announce the winner of the Everyday Heroes contest.
Jest Jefferson swoje samówienie. Domyślam się, kto wygra.
Before I do, I want to thank everybody who entered their photograph and everybody who thought about entering.
Jefferson! Sexy!
Now, this is the most important step in being an artist, sharing your work with the world.
<laughs> Ja pierdolę, już co hot.
All of you represent Blackwell Academy and everything our school stands for.
Ale się one nim zachwycają.
As far as I'm concerned, you're all everyday heroes.
Mhm.
The envelope, please. And the winner is... Oh my, what a shocker.
Ta.
Victoria Chase.
Domyśliłem się.
Oh my God! You don't deserve to win! Boo, Victoria!
Thank you so much, Mr. Jefferson. It was your incredible photography that brought me to Blackwell, and I hope I can live up to your name and fame. I also want to thank all the students for being so dedicated in their pursuit. And I'd like to dedicate this prize to the memory of Kate Marsh.
Aha, jasne.
She was the real everyday hero of Blackwell.
Co?
Thank you. You suck, Victoria.
<laughs> Dobrze jej powiedziała.
Victoria won.
Yes.
Big surprise. I can't believe she blackmailed Jefferson.
A ty co, Max, zazdrosna?
Well, yes, I can.
Nie lubi Wiktorii, ale sama kuźwa korzysta z takiej zazdrości.
Rachel is still dead, and I want Nathan's punk ass. Now!
No właśnie. Idziemy pomścić Rachel.
Let's go check out the dormitories.
Idziemy pomścić Rachel. Jebać na Wiktorię. No wygrała to wygrała, Max, jaka taka zazdrosna, to jest sama powinnaś wysłać zdjęcia, tym bardziej za Jefferson ciebie chwalił.
Nathan just texted me. He says there won't be any evidence left after he's done.
Oho.
Shit. We have to go to the junkyard right now.
Jak się teraz pewny siebie poczuł. I to dwa księżyca. I najwyraźniej się już dowiedział o tym, że my odkryliśmy prawdę o Rachel. O, czyżby konfrontacja na złomowisku? Tego zajebie. Go z pierwszego i zajebie, nawet niby tutaj się caskał z nim.
Stop stomping around, Chloe.
Right. Just get ready to use your rewind fast if Nathan tries to jump us.
No pewnie będzie się czaił już nienacka. No ja nie zamierzam się z nim pieprzyć, będzie okazja, go od razu go zabijam. Dobra, no to teraz trzeba uważać. Bo Nathan nas może zaskoczyć. Kuźwa, ale tu ciemno. Jest ta muzyka.
So glad we got here.
No powiem tak, no. <laughs> Gra grom, ale gdyby tutaj na serio był teraz na miejscu Max Chloe, to bym srał w gacie. Bo jest strasznie ciemno.
Max, when we catch Nathan, you better rewind so I can kill him over and over.
<laughs> Chloe zdecydowanie to chce, właśnie to chce zrobić!
We can't track Nathan if you're not going to be cool.
Właśnie to Chloe chce zrobić, wyobraź sobie, no. Sam mówiłem po prostu odcinku, tak, że dobrze by było, gdybyś mu strzelała w jaja, potem ja cofnę, będzie strzelał mu w jaja, cofnę, strzelać w jaja, cofnę, strzelać w jaja i tak w kółko.
You looking for something back there? Catch up!
Właśnie to chcę zrobić, Chloe, nie martw się. I tak właśnie zrobię. Nie, a tutaj widzę, naprawdę się z Chloe bardzo dobrze dogaduję w przeciwieństwie do Max. Chloe to jest ma krew.
Max, please hurry!
Ej, gdzie ty jesteś?
Please hurry!
Dobra, tutaj.
Oh God, Max, look. She's still there.
To jest na pewno Rachel?
Don't look, Chloe.
Jakoś kurde nie do końca, no jakoś nie widać, żeby to była Rachel. Tak do końca. Nie widać jej twarzy. Bo to nie jest Rachel, koniec końców. Oho! Nathan! Jebany kuźwa Nathan! Prescott!
Chloe! Look out.
What the fuck?
Ja cię zajebię. Ty kurwa nie żyjesz, Nathan. Oj, teraz to ze psego. Rachel teraz Chloe. Ja cię kurwa zajebię, Nathan. Albo ktokolwiek to był. Może nie Nathan. David kuźwa może. Bo to David był? Dobra, kto to jest? Jebany kurwa Jefferson. Ty kurwa nie żyjesz, Jefferson, i mam w dupie to, że jesteś nauczycielem, a Max uczennicą. Ja ciebie kurwa zajebię. Dobra, ale może już przestanę udawać zdziwionego. Ja oczywiście zdawałem sobie sprawę z tego, co się odpierdoli, ale no. Myślę, że jako tako nawet dobrze udawałem zaskoczonego. Powiem tak, gdy pierwszy raz widziałem ten moment, to naprawdę muszę powiedzieć, że zrobiło to na mnie wrażenie. Ta scena jest epicka, mimo tego, że Chloe nie żyje, została zastrzelona, to sama ta scena była po prostu epicka, moim zdaniem. I no w Life is Strange Colors oni zdecydowanie próbowali odwzorować tą scenę w momencie, gdy Z próbował zabić Alex, tylko że ta scena była wtedy zjebana, totalnie głupia jak dla mnie, sam fakt, że Alex przeżyła coś takiego. A tutaj z kolei to było zajebiste, no ten Jefferson, który nagle pojawia się i okazuje się, że to on jest odpowiedzialny za to wszystko, a to też jest to przed chwilą był dla nas taki miły, kurde, ogłaszał zwycięzcę tego konkursu, każdy bohater. No to ja proszę bardzo, Jefferson okazał się psycholem, okazuje się, że to on jest tutaj mózgiem operacyjnym, że to on współpracuje z Nathanem, a właściwie z szefem Nathana, Nathan po prostu był tylko i wyłącznie jego sługą, który wykonywał jego polecenia. No bo i tak, plot jest naprawdę mocny, ale muszę powiedzieć, że można się jednak tego było spodziewać, tyle że ja się tego wcale nie spodziewałem, ponieważ ominąłem pewne postaci, które mogłyby wskazywać na Jeffersona. Gdy pierwszy raz oglądałem Life is Strange, podaję chyba u Sarza pierwszy raz oglądałem. Ja tak szczerze mówiąc, od początku wiedziałem, że Nathan nie ma takiej opcji, żeby sam w tym wszystkim uczestniczył. Ja czułem, że ktoś za nim musi stać, ale kurde, jeśli mam być serio, podejrzewałem Sona Prescotta, że to on jest za to wszystko odpowiedzialny, no on jest pierdolnie to dostaliśmy od ludzi, jaki jest Son Prescott, że jest chciwy, że zrobi wszystko dla pieniędzy i że ogólnie jest gotowy poświęcić wiele, byle tylko zyskać na tym. I tak podejrzewałem, że on musi być jakimś psycholem, tym bardziej znowu źle traktował Nathana, więc to by się też mogło zgadzać, że za tym mógłby stać Son Prescott. Ale fakt za tym stoi, że Jefferson faktycznie ma sens. No jakby nie patrzeć, tutaj te dziewczyny były porywane po to, żeby robić im zdjęcia jakieś chore. No a Jefferson jest sławnym fotografem, więc no.
Te światła, które mają służyć po to, żeby robić zdjęcia, które znaleźliśmy w ciemni. Sam wygląd tej ciemni, jakby to było jakieś studio fotograficzne, to wszystko ma teraz sens, za to stoi Jefferson. W końcu no, jest samym fotografem, no i najwyraźniej ma jakieś chore urojenia, żeby robić zdjęcia dziewczynom przestraszonym, żeby tutaj uwiecznić ich strach na tych zdjęciach. I ma tak najbardziej sens, za to stoi Jefferson, tym bardziej, tak jak to ci mówiłem, były pewne poszlaki, które to wskazywały. Po pierwsze, no sam fakt, że on twierdził, że Kate sama na siebie sprowadziła to wszystko, tak, te kłopoty, w które się wpakowała, no to świadczyło o tym, że coś musi tym Jeffersonem być najwyraźniej nie tak. Dlatego jest ta jego dziwna rozmowa telefonista, którą akurat ominąłem, no ale w momencie, gdy on skończył rozmawiać z Max w drugim epizodzie, to rozmawiał z kimś przez telefon i to była tak dziwna rozmowa wskazująca na to, że no Jefferson coś ukrywa i że najwyraźniej nie jest on uczciwym człowiekiem. No i naprawdę muszę powiedzieć, że ma to wszystko sens, ma to wszystko sens, że on jest tutaj tym głównym złym, tym głównym psycholem. No ale też by taki choćby wskazujący na Davida, sam fakt, że no w tej ciemni znaleźliśmy spory zapas jedzenia, przecież David też miał spory zapas jedzenia, to mogłoby wskazywać na to, że David też za tym mógł stać. Również te zdjęcia Rachel znajdujące się w siedzibie Samuela też wskazywały, że być może, kto wie, Samuel za tym wszystkim stoi. No ale no Jefferson ma najwięcej sensu, zważając na to, że no jednak jest tym fotografem, a te dziewczyny były porywane po to, żeby robić im jakieś chore zdjęcia. O kuźwa, no sytuacja jest ciężka, no Chloe nie żyje. I Max teraz naprawdę będzie się musiała daleko cofnąć w czasie, żeby to naprawić, tylko żeby ratować Chloe. No i teraz najpierw w ogóle się będzie musiała wydostać z łap Jeffersona. I Nathana. Teraz czeka nas najprawdopodobniej konfrontacja z Nathanem w piątym epizodzie po raz kolejny. No i z Jeffersonem. No i w razie chyba wreszcie wyjaśnią swój niestety zły plan. No Jefferson naprawdę jest pierdolnięty i tylko czekać na odpowiednią okazję, żeby go powstrzymać. Wreszcie. Aby do tego jakoś doszło. No i ktoś najprawdopodobniej, no właściwie nie najprawdopodobniej, tylko na pewno będzie musiał Max ocalić. No kurde, Chloe nie żyje. Więc to kto by mógł to zrobić? No nie wiem, ewentualnie zostawić tylko Warren. On ewentualnie może jest jakoś pomóc Max. Tylko że kuźwa on nie ma za bardzo pojęcia, co tu się odpierdala. Jeśli chodzi o Max. I kurde, dopiero czeka za ten zły, nie? Kto by pomyślał? Ale to jest kurde... Dziwne jest to, że Kate rozmawia z Jeffersonem o swoich problemach. Przecież to on najwyraźniej właściwie nie najwyraźniej, tylko na pewno sprowadził na nie te problemy. No tutaj kazał najwyraźniej Nathanowi ją odurzyć. I kuźwa, dlaczego ona z nim rozmawiała, skoro dobrze wiedziała najwyraźniej o tym, kim on jest, co on jej robił? No chyba że to jest taka opcja, że te zdjęcia robi tylko i wyłącznie Nathan, Kate i tym innym dziewczynom, które były porwane, z tym Rachel. A Jefferson z kolei po prostu patrzył z boku, no ale jeśli tak, no to on najwyraźniej te zdjęcia robi, a właściwie kazał Nathanowi robić te zdjęcia po to, żeby samemu zyskać sławę takiego fotografa, który to jest bardzo kreatywny, jeśli chodzi o robienie zdjęć przeróżnym dziewczynom. No ale jeśli on w tej kwestii wykorzystywał Nathana i to Nathan tak naprawdę robił te zdjęcia, Jefferson tak naprawdę jedynie na to tylko patrzył, a potem on się chwalił tym, że to są Podobno jego zdjęcia. No to tylko tym bardziej pokazuje, jakim skurwysynem jest Jefferson. To jest po prostu poziom Wiktorii, która wykorzystuje Courtney, żeby zrobiła jej pracę domową, a później Wiktoria się chwali tym, że to jest jej praca domowa, gdy tak naprawdę to Courtney odwala całą pracę domową. No i to jest przykład Life is Strange na nowo i to jest przy okazji, no gdy przesłuchiwałem tą, znaczy Jezu, nie tą, tylko ten pokój Wiktorii, no to znalazłem pracę domową, która jej zrobiła właśnie Courtney. No i tam Max to skomentowała, że no, Victoria Chase została pochwalona za swoją pracę, a aktorka prawdziwa, autorka prawdziwa tej pracy, widmo Courtney Wanger, no tak naprawdę tę pracę zrobiła. No to tylko tym bardziej świat o tym, że no Courtney jest utalentowaną dziewczyną jednak. Skoro potrafiła Wiktorii zrobić taką pracę, za którą Wiktoria dostała wysoką ocenę, no a Wiktoria jest z kolei tak zjebana, że nie byłaby w stanie tej tak dobrej pracy zrobić, no i w tej kwestii wykorzystała Courtney, czyli właściwie to samo, co Jefferson robi z Nathanem, no. Wykorzystuje go, żeby robił te zdjęcia tym dziewczynom, a później Jefferson zyskuje całą sławę. Najwyraźniej, gdy on te zdjęcia pokazuje innym ludziom, no bo najwyraźniej to prowadzią się już zajmuje od dawna, no właśnie w taki sposób robi te zdjęcia. Tylko no kuźwa, ludzie się nie domyślili jakoś, że on jest pierdolnięty, że te zdjęcia są nienormalne. To mnie strasznie dziwi. Najwyraźniej ludzie są też na tyle chorzy, że mają głęboko w dupie to, że te zdjęcia jakoś są dziwne, totalnie takie psychiczne. Tylko mimo to doceniają wielką jak za artystyczność Jeffersona. Kurde, muszę naprawdę powiedzieć, że ten epizod też był epicki. No dalej uważam, że trzeci epizod był świetny, ale i najlepszy ogólnie, ale czwarty epizod też naprawdę to jest drugie miejsce. Jeśli chodzi o zajebistość, bo tutaj tyle wątków się wyjaśniło. Znaleźliśmy Rachel, niestety martwą. Skonfrontowaliśmy się z Nathanem, Frankiem, Davidem. No i wyszło też na jaw, kto tutaj tak naprawdę stoi za tym wszystkim. No ale okej, teraz sprawdzę moje wybory. Odmówiłem tutaj odmówiłem Chloe, gdy chciała, żebyśmy ją zabili. No, nie chciałem tego robić mimo wszystko, tym bardziej, no, cofnęliśmy to, żeby naprawić to, co zrobiliśmy z Chloe. Pozwoliłem Warrenowi pobić Nathana i tym bardziej tego nie żałuję mimo wszystko, no bo Nathan też jest pierdolnięty, jak Jefferson, a to co tam Jefferson go wykorzystał, to Nathana nie usprawiedliwia. Nikt nie został skrzywdzony, gdy rozmawialiśmy z Frankiem, no i właśnie, tutaj Chloe mogła zranić Franka, mogła też go nawet zabić. Na to udało mi się tego uniknąć i za pierwszym razem doprowadziłem do tego, żeby tutaj się Frank dogadał z Chloe i Max. No właśnie, nie ostrzegliśmy Wiktorii, co ciekawe, to się aż odkółmy tego. Ponieważ ja jeszcze wczoraj po raz kolejny pogadałem z Wiktorią i sprawdziłem, co by się stało, gdybym ją ostrzegł faktycznie. I to ciekawe, ona mi nie uwierzyła. Ona mi nie uwierzyła w to, że tam Nathan jest zagrożeniem. Więc to jest kurde interesujące. I czy ja przez to, że byłem wredny dla Wiktorii, czy ja sobie zablokowałem jakąś opcję w tym momencie? Bo kurde, jeśli tak to grubo, naprawdę. Ja mówiłem o tym, że Life is Strange to jest gra, w której jakoś nasze wybory nie mają zbyt wielkich konsekwencji, ale chyba się jednak myliłem najwyraźniej. Jednak jakieś konsekwencje są w tej grze.
No ale ostatecznie zostałem przy decyzji, żeby jej nie ostrzegać, no ale co ciekawe, nie mogłem doprowadzić do outcome'u, w którym ona mi wierzy właśnie. A co ciekawe, wtedy specjalnie byłem miły dla Wiktorii. Powiedziałem, że ma talent, nie obwiniałem jej o śmierć Kate. No, a mimo to mi nie uwierzyła i nie uwierzyła mi serio tylko dlatego, bo ją oceniłem w pierwszym epizodzie. Naprawdę, jakbyście teraz musiał to cofnąć do pierwszego epizodu i ją pocieszyć, żeby ona mi w tym momencie uwierzyła. Kurde. No powiem szczerze, że naprawdę, tutaj doceniam Life is Strange pod względem. Pod względem, jeśli chodzi o ten wątek z Wiktorią. No naprawdę, fajne to jest, że mój wybór jednak z pierwszego epizodu ma wpływ na to, co się tutaj stanie. No ale okej. Sprawdźmy moje kolejne wybory. Co to jest, jakiś ptak? Najwyraźniej. Ale to nawet nie zwróciłem uwagi na niego. Okej. Nic tam nie robiłem, jeśli chodzi o gniazdo ptaka. Zdobyłem kod Davida w inny sposób. A to jednak mogłem jakoś, kurde, wpisać odpowiedni kod. No to najwyraźniej ten kod gdzieś tam był, ale to ominąłem. Kate mi nie pomogła. <laughs> No tak, no nie pomaga mi Kate, dlatego, bo Kate nie żyje. <laughs> Ale nie potrzebowałem jej pomocy. Tak czy siak. Zmotywowałem Daniela, żeby szedł na imprezę Vortexu. Aha, no i poszedł. Nawet dobrze to wyszło, jeśli chodzi o niego. Znalazł sobie jakąś dziewczynę. Nie zostawiłem wiadomości. Jaka tam mogę jakąś wiadomość Warrenowi zostawić, no okej. A patrzcie, czyli jednak mogłem wpisać odpowiedni kod, jeśli chodzi o Nathana. No ale się tego nie domyśliłem i musiałem wpisać coś innego. No nie pomogłem Alicie, no nie pomogłem Alicie, bo dla mnie to jest taka postać, której w ogóle mogłoby nie być, tak sobie mówiąc. No ale okej. Zobaczymy jeszcze trailer do piątego epizodu. Chociaż pewnie znowu będzie przyciszony całkowicie. Max ciemni. I Jefferson. Najwyraźniej. No i chyba nadchodzi tornado. No to w piątym epizodzie się będzie działo. Jest tornado. I będzie się działo, jeśli chodzi o piąty epizod. Ale piąty epizod będzie, jest w tym odcinku, znaczy, Jezu, nie w tym odcinku, tylko będzie jeszcze dzisiaj nagrywane. Teraz obejrzę ten odcinek końca. No a jeśli chodzi o piąty epizod, to za chwilę go rozpocznę. Więc to będzie tyle, no i na razie.